Dzień dobry moi mili, witajcie w kolejnym odcinku naszej pięknej kariery Southampton. W tym odcinku będzie okres letni, czyli transfery, jakieś wzmocnienia, sprzedaż, yy, transfery, wzmocnienia, różnych scoutów wyślemy. Zacznijmy od tego, komu się kończy najpierw umowy. Yy, finanse, bo to jest ważne. Perodowi się kończy umowa, Klasenowi, Mara, tutaj, Aribo to już nie jest nasz piłka, bo chciał dojść. Dobra, yy, rozpoczniemy tak, śledź przedłużenie. Yy, jesteśmy klubem, który nie daje aż tak dużych pieniędzy, bo zobaczcie, jak wygląda u nas sytuacja pod względem ten. Dwóch, trzech piłkarzy powyżej pięćdziesięciu milionów jest. Uważam, to jest dobry wynik, jak na taki klub. Yy, wiadomo, że Perraud dołączy teraz do nich, zarabiając od, od pięćdziesięciu zwyż. siedemdziesiąt cztery chce zarabiać. Akurat on, on bez problemu może tyle zarabiać, bo jest warte tych. I teraz jak to wygląda? Jest drugi najdroższy u nas wyceniany piłkarzem. Eee, spoko. Uważam, że to jest dobra opcja. Dobra, kolejne co my robimy, to już możemy piłkarzy yy, pod względem pozycji ustawić. Rooney, do widzenia. Van der Root, Bazuno na razie niech zostaje. Do widzenia. Maniuk odejdzie, Perot, Winda zostaje, Lary do wypożyczenia. Bednarek, Górek, Belek, Koszczap, Hilgers, Vilagre, Charles, zlec przedłużenie, bo ty masz za dużą, yy, ty miałeś bardzo nisko dodać do listy wypożyczeń. Tresor to jest nasz szef pod względem dodać do listy wypożyczeń. Klasen zostanie, pomyślimy, Aribo nie jest naszym piłkarzem, bo chce odejść. Idź chłopie, Alcaraz zostaje, Suleiman sześćdziesiąt dwa i pół miliona. To jest świetny piłkarz, któremu chyba podpiszemy umowę. Taką, że damy mu sto milionów klauzuli, to wpłaci, niech się go weźmie. Edozie nie widzę w nim miejsca, temu też, Adams, Mara zostaje. Ballard do widzenia i co, jedziemy dalej. Także to jest kolejny odcinek, to jest drugi sezon. Mam, aha, nie pokazywałem, ile mamy yy, biuro. Mamy sześćdziesiąt trzy miliony, nie, sześćdziesiąt milionów na transfer, uważam, to jest dobry ten. I patrzcie, kto, Heung-min Son jest bez klubu, rozumiecie to? Że Heung-min Son, taki piłkarz świetny, jest bez klubu. Co okej, zaraz będzie miał trzydzieści trzy lata i mu cena pewnie pójdzie w dół, ale why, bez klubu. Ogólnie zauważyłem, że coraz więcej piłkarzy jest bez takich dobrych, kluczowych, jest bez klubu i to jest fajne. Dużo Włochów było z takich, gdzie było powypożyczone do jakichś klubów. Pewnie w następnym karierze jak będę robił, może włoski jak jest ten, nie myślę na razie, ale będę patrzył na to, bo był Belotti. Myślałem, czego to nie wziąć, ale mówię sobie, nie, był tu jeden Włoch, Gabbiadini jest w ostatnich latach z tego co pamiętam, a jeszcze był Pele, yy, ale jakoś tak mówię, nie, na razie nie biorę żadnego Włocha. Może kiedyś kupię. Yy, skupiam się na tych, na tych, których chciałem, ale tu chciałem, kilku ciekawych jest. Poobserwuję ich, jak ich wygląda.
Yy, I od razu zwalniamy tego, zatrudniamy nowego skauta. Yy, szkoda tylko, że żaden nie jest pięć na pięć. A taki pięć na pięć bym, no... Chyba że jak znajdę, wiecie, może umówmy się tak, że jak ja znajdę kogoś, nie wiem po co ja idę tutaj, ja idę do Maroko, a Maroko jest tutaj, przy Algierii, dobra. Yy, Anglik idzie do... Poczekajcie, tu jest Holandia, nie tu, tylko tutaj, a ty pójdziesz do Polski. Poszukasz polskich talentów, poszukasz, nie wiem co, <clears throat> tu jest Polska, nie gdzie jest, kuźwa, tu jest Polska. Dobra. Wysłani, trzech skauci poszło, co prawda nie jestem Polakiem, ale uznaję, wiecie, ja nie, to jest kariera Tobi Alderweireldem, ale pod swoim jako zastępca trenera jestem ja, czyli młody Ma Macias, aka Maciek, menadżer. Yy, popatrzymy, czy jest tu ktoś, kto ma fajny potencjał. Ten ma fajny, Brandon Lee. Yy, on, a dobra. On się rozwinął od ilu? Jest to gdzieś napisane? Pokaż to, nie, dobra. Yy, no to wiecie co, zwolnij. Zwolnij, bo nie widzę w nim. Zwolnij. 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 Ty zostaniesz, bo masz piętnaście lat, więc jeszcze się chłopie możesz rozwijać. Ale reszta nie, bo tu jest sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt jeden, dobra. Ten w ogóle nie ma potencjału, ale niech się tam przecina. To jest taki drugi Lavia może być. <clears throat> Dobra. Więc to mamy ogarnięte, piłkarzy na sprzedaż mamy wystawionych. Osłanie obiektem zainteresowania nie interesuje mnie to. Everton. Yy, spoko. Słony dwa jedenaście. Dobra. Wiecie co? Yy, ja muszę jedną rzecz zrobić, bo mi zaraz uszy pękną i to mnie trochę boli. Gdzie tu są ustawienia? Czy ja tutaj? Tutaj musi być dźwięku, tak? Będzie dźwięku, dziękuję. Nazory mi to drze japy. Co?
Nie wiem. Tu mam pięć... A, bo jest tych, bo pobrałem y, scoutów. Okej, dobra. Może teraz to się ogarnie. Osasuna Pampeluna. Osasuna Pampeluna przegrała ostatnio z Barceloną. Nie grali tak źle w sumie nawet. Nie no, Barysz to nie jest na sprzedaż na pewno. Chłopaki zaczynają... Aha, pokazałem, miałem sześćdziesiąt trzy miliony, nie wiem czy pokazałem. Ale teraz po tych, y, tych... Szybko. Aslani nie, Aslani to jest mój piłkarz. Generalnie chcę kupować piłkarzy do trzydziestu milionów, żeby ten rekord transferowy, który należy do tego Livramento dwadzieścia sześć siedem, żeby aż tak dużo nie był większy. Mam nadzieję, że się będziemy rozumieć. Le Havre, spoko, tu chyba jest francuskie, nie, to jest portugalska, trochę więcej. Trzy Adams mm, zostaje z nami, zostanie z nami, bo tak. Boże, co tu się stało? Pół koszuli, ma pół koszuli, chyba głodny był, nie? I zjadł sobie pół koszuli, albo nie wiem, wyblakła, czy kij wie co. Dobra, pieniądze przyszły, że Aribo spoko, nie jest potrzebny. Bentley do West Brom, yy, uważam, że to jest spoko opcja. Na dwa lata. Uważam, że to jest dobra opcja na rok. Ty na rok, bo w kolejnym sezonie chcę cię mieć w składzie. Uważam, że to jest dobre. Uważam, że on jest na sprzedaż i ten jest nie do ruszenia. Więc przy, pi, jakieś pieniądze przyjdą. Bentley, e, Watford. Uważam, że to jest dobra. To jest chyba klub jakiś arabski. Abha klub. Spoko. Milion to jest dobra oferta. Nie dam już do Portugalii pójdziesz, chłopie. Będziesz w Portugalii grał. Dobra. Mm. Nie wiem, gdzie to wyłączę, ale mi to wkurza. Le Havre dwa miliony trzysta. Nie widzę, to nie jest jakiś piłkarz, którym bym mógł powiedzieć wow, super. Jakoś nie przekonał mnie. Bentley do wypożyczenia dwa Lumley dwa miliony. Nie skomentuję nawet tego. <clears throat> To jest, jakby to powiedzieć, obraza w stosunku do nas. Ponieważ ja tego chłopa nie chcę sprzedawać. I to na pewno w następnym sezonie spoko, po dwóch latach odejdzie. Da się to jakoś wyłączyć, te dźwięki? Napiję się aż wrażenia. Tam Abraham przychodzi do Nicei. Ciekawe. Zadanie.
Sprzedaj dwóch piłkarzy, klub jednego piłkarza za sezon bez niewykorzystanych środków budżetu. Wszystko ma wypierdzielić. Spoko. Ściągnij na pierwszego zespołu jednego trzeba piłkarza, grający na pozycji pomocnika. Ok. Trzech meczy w tym sezonie. Czyli trzy mecze pod rząd. Dobra, rozwój. No to okej. Prowadź tych juniorów, będę sprowadzał. Uzyskaj serię meczy, ściągnij cel. Nie mamy. Sukces krajowy. Zakończ. Ok, czyli fajnie, bo w pierwszym sezonie miało być utrzymanie, spokojne, w drugim miało być teraz jest środek tabeli, w trzecim Liga Europy. Sprzedaj dwóch piłkarzy, kup jednego kluczowego. Jest jeden kluczowy, którego właśnie idę po niego. Yy, no skoro mamy ten. Ja no przysięgam, że zaraz to wyłączenie. Abra klub hop przechodzi do Arabii. Idź tam za ten milion euro grać. Czy pewnie więcej będzie zarabiał, ale milion dla mnie to jest dużo. Yy, I nasza głębia składu jest tragiczna, bo mamy tylko dwudziestu trzech piłkarzy, więc ja idę na, najpierw. Mało Anglików mamy. Proszę, że jesteś bez klubu. O, jesteś bez klubu. Eee, tragiczny. Dobra, tylko ten Cook wygląda takiego, który by mógł. Dobra, chyba mnie sam poszedł do Chelsea. W realnym życiu to by ciekawy, bo spoko. Spoko. Lewis Cook przechodzi za null eurosów do Southampton. To jest zmiennik oczywiście. To siedemdziesiąt pięć. To ma być opcja na zmianę, tak? A my idziemy pobić rekord transferowy i dwoma piłkarzami, bo chcę sprowadzić dwóch napastników. Pierwszy z nim jest pan o nazwisku Dalinka, ale nim się zajmiemy za chwilę. Pawlidis Jezus. Chłopiek on tu chciał przyjść. Yy, ale zajmujemy się panem o nazwisku Amine Adli. Marokańczyk, który od początku chciałem tej kariery go. I on tu przyjdzie. No jest wart trzydzieści siedem milionów. Czyli, czyli jest problem, bo będę musiał płacić za niego wielkie pieniądze, a on jest warty czterdzieści teraz.
Midtjylland dostaje Juana Lariosa na rok gry za darmo, <clears throat> na wypożyczenie. Chłopie, idź. Nie, no proszę. Boże, jeszcze jakiś z boku. Auto się odpalało w tej grze. Nie wiem, co tu się dzieje, ale dziwne rzeczy się tu dzieją. Adam do Aston Villa. Pembele jest tragiczny, do, jest tragiczny. siedem trzy ma gumny. jeden dwa Gomes. Że Gomes ma trochę więcej, to bym go wziął. A Gomes jest Senegalczykiem chyba, jak dobrze widziałem, nie? Ale już ma swoje lata, dobra, to już odpada. Gumny jako co? Jako zmiennik na bok obrony, dobra. Akurat Gumnego to wydaje mi się, że dobra opcja. Trochę tylko będzie mniej u nas zarabiał. Pembele, do widzenia. Yy, mam czekać tydzień. No to poczekamy tydzień. Ten jest piłkarz, który bardzo mnie ciekawi. Leif Davis. Yy, fajna opcja w sumie to mogła być. Ale wiecie co? Jest minut odcinka dwanaście. Ja zrobię szybkie cięcie z tuby, to wyłączę, zaraz do was wracam ten głos, bo mi uszy pękną zaraz. <clears throat> Także zaraz wracam. Jak wróciłem do was, udało, nie udało mi się ściszyć do zera, ale mikserem głośności to ściszyłem. Mam nadzieję, że to zadziała teraz. E, cztery miliony piechotą nie chodzi. I tak tak nie wygramy i tak. E, Gumny akceptuje kontakt. Spoko. Dobra, to słuchaj, tak fajnie ten Gumny za darmo. Hmm, drugi Polak do kolekcji. Zwiedzi sobie, pogra się w, w Premier League. Jeżeli za darmo, uważam, że za darmo brać piłkarzy to jest dobra opcja. Serio, yy, za darmo piłkarze to jest yy, opcja top. Dostałem ofertę za Marę, zostałem za Brighton chce tego i Bournemouth chce tego. Jeżeli dostanę dobrą ofertę, a pan Edorze za sześć milionów siedem może przyjść do Al-Ahli, co nie... Yy, ty, to jest... Oni, oni, umieją, oni lubią płacić pieniądze, tak? Czemu on nie poszedł nagle? Na dwa dam. <clears throat> Nie skomentuję na razie tego. Trzeba dać, że ma dwadzieścia dziewięć lat. On już młodszy nie będzie. Spróbować go spieniężyć? Mógłbym, ale czy mi się chce? Yy, Bentley do West Bromwich na dwa lata, spoko. Idź się tam pograć, chłopie. No wiem, kto awansował, kto spadł, to wiem się później. Yy, chłopie, idź mi stąd, bo mnie denerwujesz. Money, czekajcie, dziesięć. Spróbujmy jedenaście i pół wyciągnąć.
Serbii się zgadza na jedenaście i pół miliona, ja się zgadzam na to. Yy, na razie bierzemy tylko darmowych piłkarzy, co mi się nie podoba niestety. Bo Amina Adli ma over osiemdziesiąt jeden, wartość trzydzieści siedem i pół miliona, między czterdzieści. Wiecie co? Bo sprzedajemy dużo piłkarzy, może by się nam udało. On jest i dwadzieścia osiem. O kuźwa. trzydzieści dwa i pół. Tak ciekawości ile jest? Popatrzymy, jakie inne kluby mają rekordy, sprawdzimy. <clears throat> Dobra, yy, czterdzieści, oni chcą dużych pieniędzy. Ja takich pieniędzy nie chcę za niego płacić. I boję się, że w następnym tygodniu, no to dobra, wiecie co? Póki jeszcze Dalinga chce być nasz, pogadamy o Dalindze, czy dwadzieścia i koniec. dwadzieścia cztery. dwadzieścia jeden. I no i spoko. dwudziestoczterolatek. Boże tam, no i pierwsze wzmocnienie. Boże, co tu chodzą ludzie w korkach tego. No zobaczymy się prezentację Dalingi. Borys to jest chyba. No to, nie wiem, kto to jest ten. No a to jest chyba Bednarek. Dalinga z numerem dziewiątką będzie biegać. Uważam, że to jest dobra opcja za dwadzieścia jeden milionów. Chłopaka mamy, który jest wart dwadzieścia dziewięć. Do rozwoju jeszcze jest świetną opcją. Jest, ma, wiecie co, Adams przecież tyle nam pomógł. Może jednak bym go spróbowała spieniężyć. Dalingę bym grał. Hmm. Wiecie co? Spróbujemy go sprzedać. Mhm. Ale do, ale do innej ligi. Tak, tak to umówmy się, że jeżeli zostanę z innej ligi, to go sprzedajemy.
Ale mamy pierwszy Charles. No Berlin, no to chłopie, idź na te, do tej Berlina te dwa lata. A mnie nie denerwuj. Bar jest nie do ruszenia. <clears throat> Ale mi głos jeszcze. Yy, no. Villagra. To to jest Villagra. A to jest ten. Zapomniałem, <laughs> że jaki to, to jest za chłop. Ci tu myślą. Tu już jakiś chłop ci przyszli. Trzeba dać, że ma dwadzieścia dziewięć lat, a młodszy już nie będzie. jedenaście i pół. To jest świetna oferta, zwłaszcza że ten chłop u mnie nie gra nic. Nie będzie grał. Idź w cholery, a pieniądze są bardzo potrzebne nam. Bo, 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 bo Adams. Monza oferuje dwadzieścia dwa miliony. Spróbujmy trochę więcej z tego zarobić. No właśnie. Hilgers. Nawet nie, nie dyskutuję z tym. Natomiast Edozie jest warty pięć i pół. Ja go nie chcę. A gdyby spróbować Edozie wrzucić tam e, plan rozwoju. Dalinga od razu dostanie plan rozwoju, bo się chce rozwijać. Chłopak się dalej będzie rozwijał. Edozie nie ma planu rozwoju i to widać. Ale gdyby się Edozie jeden rozwinął, mógłbym sprowadzić tego yy, zmiennika na skrzydło. Więc skoro to jest mecze towarzyskie, to Robert Koeman będzie musiał grać na skrzydle na razie. Yy, nie no, żartuję. Tutaj tak. War. Póki jeszcze Charles jest naszym piłkarzem, zagrać sobie. Ma, yy, Cook, Klassen, Hilgers, yy, Bazuno. Skład, generalnie skład nie jest zły, ale jest tylu piłkarzy. Mamy taką wąską kadrę, że to naprawdę nie wygląda to dobrze. Klasa na Perot. W drugim spotkaniu zostanie szansa Dalinga. Mhm, bardziej po to sprowadziłem go, żeby nie grał. Charles od, poszedł na dwuletnie wypożyczenie do Burnley, po roku pewnie zwróci już do nas, tak mi się wydaje. Eee, dobra. Czy on się już na nas obraził, czy on nadal jest obrażony? Adri jest nadal obrażony na nas. I to jest nie, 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 nie fajne, bo mamy tylko czterdzieści siedem milionów na transfery. Eee, uwierzcie mi, że to nie jest dużo. Bo oni już nad Adamsem. Berlinga jest warty trzydzieści i pół miliona, ja go kupiłem za dwadzieścia jeden. Yy, I gra na dwóch napastników.
Uważam, że opcja nie jest zła. Tak, tak uważam, że opcja na dwóch napastników grania nie jest zła. Ale mam inny problem, bo nie mam piłkarzy na zmiany. I to porządny nie ma. <clears throat> Tak, Nusa tam jest taki ciekawszy. No to też ostatnie chwilę przegrywam Adams i Daninga z składem debiutanckim. Zagrał fajnie. Hmm. Teraz gramy z Cadiz. Dobrze, Luton dostał, z Luton dostał. Dobra, jeżeli mam zapłacić trzydzieści milionów za trzy Adamsa, ja nie będę narzekał. Ja powiem wtedy krótko zwięźle na temat. Idź, chłopie, odejdź, bo pójdzie do lepszej ligi. Natomiast Amine Adli zaraz będzie jeszcze lepszym piłkarzem niż mógłby być. No nie chcę też wielkie pieniądze za niego płacić. No chyba za niego będzie już trzeba płacić wielkie pieniądze. My dużo piłkarzy kupujemy za kwoty takie zbliżone do na te dwadzieścia dwa, dwadzieścia. Yy, u, czy ja mam kogoś, kogo bym mógł dać? Sulemana, Tresor nie do ruszenia. To samo się tyczy naszych pomocników, bo ich mamy mało. Czterech środkowych obrońców do wymiany, spoko. Boczni, Windberg, Perot, Gumny. Bramkarze. To się nie uda, ale jeżeli on by przyszedł, to ja bym naprawdę zdziwił się bardzo. Mm, Eliel Abda. To jest piłkarz, którego byśmy mogli spróbować wykupić. I to tak myślę bardzo poważnie. Kontrakt mu się kończy. Nie jest zainteresowany. Nie jest zainteresowany. Kontrakt się kończy. Nie jestem zainteresowany. Rico Henry byłby fajną opcją, nie wiem. Piłkarz ma zbyt krótki kontrakt. Ale Rico Henry to jest siedemdziesiąt jeden overalla. Nie, to bym wolał tego Davisa wziąć z, z Championship. Nie, nie zapomniałem jak się klub nazywał. Eee, pięćdziesiąt, oni chcą pięćdziesiąt i dziesięć procent następnej transakcji sprzedaży. I to mi się już nie podoba, bo idziemy negocjować umowę z nim.
Ale nie wymiana napastnicy. A, mogę, dobra. To jeżeli ja mogę... To będzie długi odcinek, ale no trudno. Yy, czterdzieści jeden i Mara. dwadzieścia dziewięć i Mara. Ja bardzo chcę tego Adli. Uwierzcie mi, że nie pamiętam, kiedy bardziej chciałem piłkarza bardziej niż Adli. Niż Adli. trzydzieści. Eee, trzydzieści jeden. Dobra, wiecie co? trzydzieści i pół. Uff. I sprowadzamy piłkarza. Dwóch nowych napastników będziemy mieli. Naprawdę dwóch świetnych. Bo Dallinga będzie grał na ten y, kluczowy oczywiście. Czteroletnia spoko. Y, sto milionów klauzuli. dziewięćdziesiąt. Na razie niech ma. Chcę zarabiać takie pieniądze? Spoko. Bardzo chciałem, żeby przyszedł. Nam się to udało. Pobił, nasz, pobił rekord transferowy za trzydzieści i pół miliona i Sekomara. Sekomara uważam, że jest fajnym piłkarzem do grania w innych karierach, ale nie tutaj. Nie tutaj, zwłaszcza że on na skrzydle może wyglądać jeszcze lepiej. A my możemy mieć, kupiliśmy napastnika i skrzydłowego. Ale się z tego jaram, bo bardzo go chciałem i udało się go sprowadzić. Ty, jest jeszcze jeden piłkarz. No Monza płaci trzydzieści milionów dla Trze Adamsa, dwadzieścia dziewięć lat, warte siedemnaście. Yy, ja nie będę za tym płakać. Czy on tu jeszcze jest? Jest. Jemu się kończy umowa. Mario Strikens, idę, idziemy po niego. L. Bilal El Khannouss, to też jest fajny piłkarz. Nie mamy pieniędzy, jesteśmy biedni. Natomiast możemy wyciągnąć jakieś pieniądze jeszcze tutaj. Uważam, że mogliśmy nawet jeszcze trochę więcej wyciągnąć, ale osiem i pół miliona do takiego piłkarza to też nie jest mało. Gramy ostatni mecz i, i tym, kończy, tym akcentem kończymy ten odcinek. Przegrywamy, trudno, okres przedsezonowy nie był nasz, spoko, do nas liga liczy. Gramy z Crystal Palace, więc to będzie w kolejnym odcinku. Dziękuję, że byliście ze mną. I co? I widzimy się w następnym odcinku. Kupiliśmy w tym odcinku za darmo, wzięliśmy Kuka i Gumnego, kupiliśmy Dalingę i oczywiście największy cel mój transferowy, czyli Amina Adli. Amina Adli będzie naszym piłkarzem, ale gdzie będzie grał, na jakiej pozycji, to się wszystko dowiecie w kolejnym odcinku. Więc dziękuję, że byliście ze mną i do następnego. Trzymajcie się, elo!